Witajcie wszyscy na kolejnym nabożeństwie nieszpornym. Jesteśmy w gronie osób, które już wcześniej przynajmniej parę razy się pojawiły, więc nie muszę technikaliów tłumaczyć. Dlatego powstańmy i zaczniemy od modlitwy spowiedniej.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen.
Beloved in the Lord, let us draw near with a true heart and confess our sins unto God our Father, beseeching him in the name of our Lord Jesus Christ to grant us forgiveness. Our help is in the name of the Lord.
Who made
Stworzył niebo i ziemię.
I said, I will confess my transgressions unto the Lord.
And you forgave
Ty odpuściłeś winę grzechu mego.
O Almighty God, merciful Father,
Ja, biedny, nędzny, grzeszny człowiek, wyznaję przed Tobą wszystkie grzechy i przewinienia moje, którymi obraziłem Ciebie i sprawiedliwie zasłużyłem na Twoją doczesną i wieczną karę. Żałuję za nie szczerze i pokutuję ze swoich grzechów. I proszę Cię dla niezgłębionego miłosierdzia Twego, dla świętej, niewinnej i gorzkiej męki i śmierci umiłowanego Syna Twego, Jezusa Chrystusa, bądź mnie niegodnemu, grzesznemu człowiekowi łaskaw i miłościw, odpuść mi wszystkie grzechy moje i dopomóż przez moc Ducha Świętego do poprawy życia mego.
Upon this your confession, I, by virtue of my office as a called and ordained servant of the Word, announce the grace of God unto all of you. In the stead and by the command of my Lord Jesus Christ, I forgive you all your sins, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen. Panie, otwórz wargi moje,
A usta moje głosić będą chwałę Twoją.
Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pospiesz ku ratunkowi memu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała
Tobie, Chryste, Alleluja.
Alleluja, duszo moja, chwal Pana. Będę chwalić Pana, póki żyję, będę śpiewał memu Bogu, póki będę istniał. Nie pokładajcie ufności
We władcach, ani w żadnym synu ludzkim, u którego nie ma wybawienia.
Opuszcza go duch i wraca do swojej ziemi. W tymże dniu zginą wszystkie jego myśli.
Błogosławiony ten, kogo pomocą jest Bóg Jakuba, kto nadzieję pokłada w Panu, jego Bogu.
Który uczynił niebo i ziemię, morze i wszystko, co w nich jest, który dochowuje prawdy na wieki.
Który oddaje sprawiedliwość pokrzywdzonym i daje chleb głodnym. Pan uwalnia więźniów.
Pan otwiera oczy ślepych, Pan podnosi przygnębionych, Pan miłuje sprawiedliwych.
Pan strzeże przychodniów, wspomaga sierotę i wdowę, ale krzyżuje drogę niegodziwych.
Pan będzie królował na wieki. Twój Bóg, o Syjonie, z pokolenia na pokolenie. Alleluja.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak Była od początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Jezus Chrystus ufność ma, mój Zbawiciel żyje drogi. O tym wiem, a pewność ta sercu daje pokój błogi. Choć mi śmierci długa noc, myśli trwożnych wznieca moc. Jezus żyje, ja też w Nim znajdę wieczny dar żywota. On rękojmią w życiu tym, że otwarte niebios wrota. Głową Pan wierzące weń, członki przyjmie w śmierci dzień. Z nim nadzieja pewna ta, węzłem silnym mnie złączyła. A przez wiarę ręka ma rękę Jego uchwyciła. Darmo śmierci srożysz się, z nim już nie rozłączysz mnie. Wsłuchajmy się teraz w czytania Słowa Bożego. Pierwsze pochodzi z pierwszej Księgi Królewskiej.
Czytanie z pierwszej Księgi Królewskiej, rozdział 17, wersety od 8 do 16. I doszło do niego słowo Pana. Wstań, idź do Sarepty Sydońskiej i tam zamieszkaj. Oto rozkazałem tam pewnej kobiecie, wdowie, aby cię żywiła. Wstał więc i poszedł do Sarepty. Kiedy przybył do bramy miasta, oto kobieta, wdowa, zbierała drwa. Zawołał ją i powiedział: Przynieś mi, proszę, trochę wody w naczyniu, abym się napił. A gdy szła, aby przynieść wody, zawołał ją i powiedział: Przynieś mi też, proszę, kromkę chleba w swojej ręce. I odpowiedziała: Jak żyje Pan, twój Bóg, nie mam pieczonego chleba. Mam tylko garść mąki w dzbanie i trochę oliwy w baryłce.
Oto zbieram trochę drzew, potem przyjdę i przyrządzę to dla siebie i dla mojego syna. A to zjemy, potem umrzemy. Wtedy Eliasz powiedział do niej: nie bój się, idź, uczyń jak powiedziałaś. Najpierw jednak zrób z tego dla mnie mały podpłomyk i przynieś mi go. Dla siebie zaś i dla swojego syna zrobisz potem. Tak bowiem powiedział Pan, Bóg Izraela. Mąka w dzbanie nie skończy się i oliwy w baryłce nie zabraknie aż do dnia, w którym Pan spuści deszcz na ziemię. Poszła więc i uczyniła według słowa Eliasza. Ona i on oraz jej dom jedli przez wiele dni. Nie skończyła się mąka w dzbanie, ani nie zabrakło oliwy w baryłce według słowa Pana, które wypowiedział przez Eliasza. Oto słowo Pańskie.
Bogu niech będą dzięki.
Czytanie z listu do Galacjan, rozdział 5, wersety od 25 do 6 do 10. Jeśli żyjemy w duchu, w duchu też postępujmy. Nie bądźmy żądni próżnej chwały, jedni drugich drażniąc, jedni drugim zazdroszcząc. Bracia, jeśli przydarzy się komuś jakiś upadek, wy, którzy jesteście duchowi, poprawiajcie takiego w duchu łagodności, uważając każdy na samego siebie, abyś i ty nie był kuszony. Jedni drugich brzemiona noście, a tak wypełniajcie prawo Chrystusa. Jeśli bowiem ktoś uważa, że jest czymś, będąc niczym, ten zwodzi samego siebie. Każdy zaś niech bada swoje własne czyny, a wtedy będzie mieć powód do chluby w samym sobie, a nie w kimś innym. Każdy bowiem poniesie swoje własne brzemię. A ten, kto jest nauczany słowa, niech udziela ze wszystkich dóbr temu, który go naucza. Nie łudźcie się, Bóg nie da się z siebie naśmiewać. Co bowiem człowiek sieje, to też żąć będzie. Bo kto sieje dla swego ciała, z ciała żąć będzie zniszczenie. Kto zaś sieje dla ducha, z ducha żąć będzie życie wieczne. A w czynieniu dobra nie bądźmy znużeni, bo w swoim czasie żąć będziemy, jeśli nie ustaniemy. Dlatego więc, dopóki mamy czas, czyńmy dobrze wszystkim, a zwłaszcza domownikom wiary. Bogu niech będą dzięki.
Bogu niech będą dzięki. Czytanie, które jest też podstawą kazania, pochodzi z Ewangelii Mateusza z 6 rozdziału. Nikt nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego będzie miłował, albo jednego będzie się trzymał, a drugim pogardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Dlatego mówię wam, nie troszczcie się o wasze życie, co będziecie jeść albo co będziecie pić, ani o wasze ciało, w co będziecie się ubierać. Czyż życie nie jest czymś więcej niż pokarm, a ciało niż ubranie? Spójrzcie na ptaki nieba, że nie sieją ani nie żną, Ani nie zbierają do spichlerzy. A jednak wasz Ojciec Niebieski żywi je. Czy wy nie jesteście o wiele cenniejsi niż one? I któż z was, martwiąc się, może dodać do swego wzrostu jeden łokieć? A o ubranie dlaczego się troszczycie? Przypatrzcie się liliom polnym, jak rosną. Nie pracują ani nie przędą. A mówię wam, że nawet Salomon w całej swojej chwale nie był tak ubrany jak jedna z nich. Jeśli więc trawę polną, która dziś jest, a jutro zostanie wrzucona do pieca, Bóg tak ubiera, czyż nie tym bardziej was, ludzie małej wiary? Nie troszczcie się więc, mówiąc, cóż będziemy jeść, albo co będziemy pić, albo w co się ubierzemy, bo to wszystko poganie zabiegają. Wie bowiem wasz Ojciec Niebieski, że tego wszystkiego potrzebujecie. Ale szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a to wszystko będzie wam dodane. Dlatego nie troszczcie się o dzień jutrzejszy, gdyż dzień jutrzejszy sam się zatroszczy o swoje potrzeby. Dosyć ma dzień swego utrapienia. Oto słowo Pańskie.
Bogu niech będą dzięki.
Panie, wskaż mi drogi swoje, abym chodził w prawdzie Twojej.
Słowo Twoje jest pochodnią nogom moim i światłością ścieżkom moim.
Zachowaj serce moje w jednym, abym bał się imienia Twego, abym chodził w prawdzie Twojej.
Słowo Twoje jest pochodnią nogom moim i światłością ścieżkom moim.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Słowo Twoje jest pochodnią nogom moim i światłością ścieżkom moim.
Możecie usiąść.
The gospel just read is our basis for our meditation. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Kingdoms come and kingdoms go, no matter how hard men try to endure.
Królestwa powstają i upadają, nieważne jak bardzo starają się przetrwać.
Alexander the Great built a huge kingdom, stretching from Greece to